Okej, spokojnie, spokojnie. Fear Vita, Fear dwa Project Origin, tak dokładnie. Hej, cześć i czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem Max, a to jest kolejny odcinek serii GrajZMaksem w F E A R dwa Project Origin, oh yeah! Dzisiaj mamy wtoreczek i lecimy, kontynuujemy. Nie pamiętam, który odcinek nawet. Po prostu kolejny. I tak, teraz teraz przepraszam, że nie ma kamerki, ale niestety Action Mirror mi się zrypał, coś tam, nie, nie wiem, o co chodzi, naprawdę. Wkurzyłem się trochę i teraz innym programikiem nagrywam. Mam nadzieję, że będzie też dobrze. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Okej, i co mam w celach? Muszę przypomnieć, co tam w ogóle było. E, dostań się do wzmacniacza telestatycznego na Steel Island i zabij... Aha, dobra, to pamiętam. Sprowadź sierżanta Keegana. No dobra, to widzę go tam. On co on tam robi? Co on tam robi? Dziwne, nie? Stoi sobie taki typ. Ciekawe. Dobra. Juhu! Dobra. Oj, biedny Keegan, biedny Keegan. Keegan. <laughs> Muszę go złapać jakoś, no kurde, no chodź tu, ziomuś. Zobaczymy, co mu się stanie, jestem ciekawy, nie? Okej, dobra, ponury. Taki nastrój muszę horrorystyczny bardziej wprowadzić, bo to jest w końcu horror, hello. No dobra, rozumiem cię, rozumiem. Ale kurde, zarobiście jesteś taki yy, sajanin troszeczkę. O fuck. O, cóż to jest, Alma? Mogę wejść? Dobrze, rozumiem. Okej. Coś tu mogę ogarnąć? Jakieś zasobki czy coś? Chyba nic. Ale dobra, jak to czekaj, tam? Dobra. Tu nie mogę. O! Co to było? Aha, czyli tak bym musiał tu przyjść, czy nie? No tak, tam drabina, to spoczko. Czyli tak w sumie do, w dobrą stronę idę. Okej, jakaś karteczka. Kolejny info. Do wiadomości personelu transportowanego. Alma Wade zostanie przetransportowana ze Steel Island do schronu w Auburn w dniu dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego i pozostanie tam już na zawsze. O kurde, obiekt będzie umieszczony w kontenerze otoczony obiekt. No hello. Yy, tłumiący energię dla zaś... <clears throat> O kurde, jak mi gardło... <clears throat> Przepraszam. By pole tłumiące energię telestatyczną pozostawało cały czas aktywne. Bez odpowiedniego wytłumienia obiekt zgładzi was. Zgładzi was w mgnieniu oka. No to w sumie to prawda. Alma jest zdolna do wszystkiego. Okej, gdzieś się zgubiłem. Dobra, tu mam iść. Spokojnie, spokojnie. Easyka.
Czy mogę przełączyć? Nie? Nic. Dobrze. Już kochani moi. Już tak czuję, coś śmierdzi końcem, kurde. Ale my mamy zabijać, no to nieładnie tak. Już trochę w końcu... O! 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 O to fuck. Ziomuś. Won, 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 won. Z feluchu. Dobra, spokojnie. Nie wystraszyłeś mnie wcale, a wcale. Biega jakiś gościu po suficie, what the fuck? To te ninjitsu, ja? Niewidzialni, niewidzialni. <clears throat> Spokojnie. E, jeszcze słyszę. Dobra, no to muszę za tym Keeganem zap zapylać, tak? No dobrze. No właśnie zapylam, no hello. O to. Jest tam, jest tam, dobra, jest tam. Ale co, o co chodzi tej Almie, że ona go tak... E? What the fuck? O co jej chodzi, że on go tak ten... Jakby... No kurde, nie, z brakiem słowa. Tak opanowała jakby tak i go teraz gdzieś tam prowadzi w jakiś... Muszę za nim biegać teraz, no what the fuck? Alma, uspokój się. No widzę, kolejny, stoi, stoi, tam się modli. Ech, ale info jest. Dead and net. Informacje o projektach, poziom dostępu pomarańczowy poniższa. Eee, pozwólcie sobie przeczytam po cichu. Mhm. Mhm. Mm. <laughs> Ciekawe. Cel. Wzór. Okej, trochę tych wiadomości jest, ale okej. Klony, kur... Spokojnie, widzę cię, ziomuś, nie spieprzysz mi, ja cię mam na celowniku. Ale tam no trzy, dwa, jeden i znikasz. O dobra, ale idź sobie do góry, okej, rozumiem, rozumiem. Masz mnie w dupie, no dobra, to też cię będzie w dupie. Ja no nie mogę, kurde, muszę za tą biec. <laughs> Muszę.
O to. Aha, tym tam sobie śpiewasz, no dobrze. A ja tymczasem nie będę marnował czasu. Opuść podest, kurwa. Nie ma, gdzie spieprzasz mi? Opuść podest! Nie ma tak dobrze, już go tam nie będzie, tak? Pewnie, że nie, no kurde, to otóż, otóż przecież chodzi, no. Kurde, ale jakaś amunicja? Nie, nie, ten, nie obraziłbym się w sumie. Nie chcę do góry. Tam jest amunicja. Laser. Granaty, no to ja jeszcze pozbieram, spokojnie. Spokojnie, ja tu pozbieram i dopiero potem polecę. W sumie, no, no, pięknie. Lecę, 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 lecę. Huu. Aha. A! O. No nie, kurwa mać. Błagam. O, jop. Kurwa. Won, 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 błagam. Już tylko się teraz zniszczę, nie? Błagam. Błagam. Nie no, teraz w tym momencie ktoś się przestraszył. Łapka w górę. Albo chociaż komentarz niech napisze. No kurde, to było masakryczne, nie? Tak se spokojnie stoimy. Ja tu myślałem, że... O nie, nie skacz, nie skacz, błagam. O, widzę jeszcze jednego typa, widzę typa, okej. To było chore naprawdę, kurde no. Tak mnie przestraszyć, to było rzeźnickie normalnie. Ja pierdzielę. O, ze snajperego znajdę. <laughs> No, ja to chodziło. Ale nie naprawdę, no było hardkorowe, nie? Bo tak sobie na spokojnie w sumie stoję. Już tu nic się nie, nie miało dziać, nie? Tak lje, wyskakuje mi ten sprzed dupy. O, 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 spokojnie. Kurde, jak ja ich nie lubię, jak ja ich nie lubię. Won, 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 won. On z jakimś tym. Elektryzowany jakimś gównem. Ja potrzebuję broni. Nie mam broni, kurde, nie, to na Almę, to na Almę. Dobra, opuszczam. A w sumie to nie, muszę, dobra. Pobiegnijmy sobie w tamtą stronę, gdzie już byłem. Spearem! No to mogę wejść? A to co tam dalej nie wejdę, nie? To mi nic nie da w sumie. Mogę tu wejść? Kurde, to mi nic nie da, dobra. Muszę iść tak normalnie. A, do licha. Gdzie tam wejść? Drabina tam jest? Dobrze. No what the fuck? Hello? Opuść ten podest, kur... Podest się spokojnie opuści. A ja tymczasem muszę coś ogarnąć z bronią, bo kurde, naprawdę nie wiem, co mam robić. Muszę biegać na razie z, z taką jakby strzelbusią w sumie. Już, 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 już. Do góry, do góry, do góry, do góry.
Dobra, pięknie. A tu co jest? O, to jest to przejście. No dobra, no to ja tu idę sobie. Tu właśnie mnie ten zawał dopadł. I teraz jak tam dalej iść? Tutaj, tak? Dobrze. Dobrze, spokojnie. No gdzie mam iść? Kurde. Znowu nie ogarniam, znowu nie ogarniam. Max jest bardzo mądry. <clears throat> Spokojnie, tu mam przejść. Aha, po tej rurze, tak? Ja pierdzielę. Jakie on głosy w ogóle wydaje, nie? Słyszycie to? Kurwa, rzeźnia. Na maksa. Dobra, jak nie, no to tu. Byłem tu czy nie? Już kurde nie wiem teraz. Opuść podest. Wiecie, że ktoś mnie zaraz zarąbie, bo już ja mam w ogóle mało życia. Aha, dobra, to, bo to jakoś jeździ, tak? Czy muszę może tu pójść? Nie wiem. Tu nie mogę wskoczyć, to nie. Czyli nie umiem nic. Dobra. To sobie ogarnę tu sobie. Spokojnie. Tam, tam za ziomuś tam nie czekaj, nie? Bo ja tu już po ciebie nie, no kurde, no kurde, no. Nie. Wracaj, wracaj. Wracaj, kurwa. Złapię cię. Mm. Dobra. Mhm. Czyli teraz tak, tu się zatrzyma. Dobra, to ja muszę tu wskoczyć. No i teraz leci. Dobra, mam cię, kurwa. Nie uciekniesz mi. No liczę, że zaraz zniknie na pewno i gdzieś się pojawi w innym miejscu. Ale ja cię złapię kiedyś na pewno. No kurde, kiedyś gra musi się skończyć, coś musi się z tobą dziać, nie? Jesteś moim kumplem, ziomuś. Proszę, nie straszcie mnie tylko, nie straszcie mnie, nie straszcie mnie. Gdzie, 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 gdzie? Fuck, fuck, padam, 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 padam. Dziękuję, dziękuję, wiedziałem, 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 wiedziałem. No nie, no za mało życia mam, kurde. Był jakiś ostatni stan gry, czy będę musiał od nowa przechodzić? Błagam. Dobra, spokojnie, dobra, to już ogarnę. Teraz muszę tych typów trochę szybciej zdjąć, żeby będę wiedział, że oni za mną wypierdzielą. Okej, muszę tu zdjąć tutaj to coś. Szybko, szybko. Okej, co teraz? Co teraz, co teraz? Eee, ogarnę troszeczkę szybciej teraz, bo kurde, nie chcę marnować czasu. Eee, dobra, widziałem tam, ty skoczyłeś, spokojnie. I teraz oni mnie tu od tyłu jakoś zajdą na pewno. Jak tu wskoczą właśnie? To jestem, to jestem, byłem ciekaw. No, come on, come on, come on. I teraz oni mnie tu od tylca zajdą. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. O dobra, są, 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 są. Jest pierwszy.
No kurde, no nie, tak ja się nie bawię, no. Ziomusie. I trzech ich jest. Nie, no ja nie mam szans z nimi, nie? Gdzie on, gdzie on jest? Czterech. Fuck. Nie no, nie ma szans. Nie ma po prostu szans. Nie. Pięknie, pięknie, kurde. No zarąbiście, żebym to zrobił. No kurde, w końcu piękna akcja, okej. Okej, ty jesteś tam, ziomuś. Ciebie już ogarnę sam. Nie ma, gdzie spieprzasz? Nie ma. Okej, wszyscy. Tam przy... Coś biegnie, coś biegnie za mną, coś za mną biegnie. Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. Pięknie, pięknie, dobra, jest, kurde, w końcu coś, coś, coś się dzieje. Oh yeah. Jeszcze tu widzę apteczka. Jeszcze takie doładowanie jakby. Dobra, na dół, zbijaj, zbijaj na dół, zbijaj na dół. Ja biegnę szybko! <clears throat> Dobrze, Keegan, już teraz naprawdę idę. Teraz już nie, bez żartów, bez żartów, chłopcze, bez żartów. Idę po ciebie, idę, kurwa. Już pieprz mi. Ja w sumie wiem, jak tam wejść nawet, czy nie? Czekaj, tam wskoczę i co dalej? Aha, bo ostatnio zginąłem chyba tam, czy nie? Nie wiem, tam jednak ktoś napadł znowu. Aha, i teraz tu mnie napadnie, dobra. A ja sobie poradziłem z nim w taki sposób, dobrze. Keegan mi już spieprzył, dobra. Dobra, ja zapamiętam sobie to. Jest. Kurde, zarąbisty, jestem taki laserowy, laserowa zagłada, yeah! Nagroda lepkowana, kurde. Co to w ogóle za nagrody są w sumie? Jaki typ ze mnie. Chodzę i napieprzam z lasera. What the fuck? Harry, widzę jasność, widzę jasność. Wbijać tam czy nie? Wbijać tam trzy, dwa, yeah! What the? What the? Dlaczego mi nie chcesz? Keegan. Skarbie. Apteczki, apteczki. Oh, mm, kocham to. Kurde, laserowa zagłada wbija. Co teraz, powiecie, co? Okej, tam nic nie ma. Dobra, jest, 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 widzę, widzę, widzę.
Gdzie, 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 gdzie? Dobra. Pięknie ich. Jaram ich, kurde, jak... <clears throat> Nie powiem co. Dobra. Latareczkę włączę sobie, bo tu jakoś tak... Keegan? Gdzie to zostanę w tym razem? Będziesz czekał gdzieś na lampie, na kaloryferze, czy gdzie? W sumie to już nie wiem, ty wszędzie potrafisz być. Okej, checkpoincik. O! No super, to może w tym miejscu... A nie, dobra, jeszcze lecimy, jeszcze lecimy dalej. Karabin snajperski, no dobra. Nie, no dobra, te laser, laser, ja się wczułem w sumie. Nie, no kurde, no. Wybiorę snajperski. Lecim. Otwieraj! Open the door! Mogę zginąć, ale kit. Co otwieraj? <gasps> What the? Aha, te drzwi. No dobra. Ja to jakieś czekam, myślę, że jakieś ta winda czy coś, jakieś małe, małe drzwiczki. A tu nie, kurwa. Hardkorowo tak. A tu będzie jakaś tam no rzeźnia, bo taka jakaś duża lokacja. Aha, jeszcze checkpointik. No dobra. Więc... Jeszcze lecimy dalej. <laughs> Dobra. O to! Kto to był? Pięknie hedzik, kurde no. Teraz to się Battlefield zrobił, no shit, same headshoty lecą. Aha, i po walce, no dobra. Już tam widziałem typa, widziałem typa, widziałem gdzieś tam przebiegł. Dobra, dobra, zmieniaj. Pięknie, pięknie, kurde no. Tak zawodowo, nie? Troszeczkę. No nie, dobra. Szacun, koluś, koluś, szacunek. Nie widziałem tego, ale dobra, checkpointik był blisko. Więc będzie spokojnie, spokojnie. <clears throat> Hej. <clears throat> Przepraszam. Dobra, więc pierwszy był tutaj, więc on mnie tu teraz harpnie. Szarpnie mnie tutaj. Dobra, pięknie. No w sumie nie pięknie, ale wiecie, o co chodzi. Dobra, gdzie on jest? Gdzie on jest? Tak, tak, Max, pięknie grasz. Naprawdę, kurwa. Szacunek dla ciebie, stary. Okej, dobra, bez żartów, bez żartów. To sobie tu pierdzielnie. Fuck, no chciałem tego uniknąć. Gdzie, gdzie, gdzie są? Fuck.
Jak pięknie, dobra, teraz powinni sobie poradzić. Jeszcze gdzieś widziałem, jeszcze gdzieś widziałem, był przebieg. Jeszcze, jeszcze gdzieś, jeszcze? Come on, bijacz. Ja czekam. O, snajper, snajperka. Wszyscy? Chwila przykład, blokada włączony, pojazd wyłączony. No dobra, spoczko, ale co mnie to? O, coś, coś widziałem, coś. Kurde. O, o, what the? Ale wypadł. Tutaj, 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 dobra. Spokojnie, gdzie oni są teraz? Gdzie oni są? No chodźcie! Ja to wyjdę na wyżej, zobaczycie. Może nawet. Może nawet. Dobra, jesteś tam, widzę cię. Tylko jak mnie teraz chapniesz, to... Wiedziałem, wiedziałem, że mnie chapnie. Wiedziałem. <clears throat> Wiedziałem, że mnie chapnie. Dobra. Dobra, więc ostatnie teraz czytanie i już się żegnam. W kolejnym odcinku się pobawimy dalej. Okej, więc dobra. Tym oto snajperskim akcentem. Jeszcze z tym pięknym lupą tego gościa, nie wiem gdzie on będzie, ale kit, dobra. Mam nadzieję, że się podobało, nie zapomnij ocenić filmu oczywiście. O, fuck, widzę cię. Dobra, ja cię zdejmę najpierw. No, teraz, okej. Więc pozdrawiam cię, trzymaj się, hej, cześć, narka.